Postanowiliśmy pokazać i krakowianom, i turystom, w jaki sposób powstaje szkło, zarówno to szkło użytkowe, jak i szkło artystyczne, jakie są technologie produkcji szkła, jakie są techniki zdobienia szkła. Więc można u nas na tej stałej muzealnej tak naprawdę ekspozycji zobaczyć właściwie pełny przekrój wszystkiego, co związane jest ze szkłem. Na ekspozycji można zobaczyć kolekcję zabytkowych narzędzi szklarskich, tradycyjnych narzędzi szklarskich, które właściwie do dzisiaj są używane, ponieważ jeśli chodzi o budowę, to nic się nie zmieniło i dalej hutnicy do dzisiaj tego typu narzędzi używają. Natomiast te zostały sprowadzone z różnych hut, hut w większości już nieistniejących. Niektóre z nich są rzeczywiście zabytkowe, bo część już wyszła z użycia, ale większość jeszcze wciąż jest wykorzystywana. Poza tym mamy kolekcję szkła z przełomu XIX i XX wieku, szkła zabytkowego, artystycznego, właściwie po raz pierwszy pokazywanego w Krakowie. I drugą kolekcję szkła produkowanego tutaj przy Lipowej w latach 1969 do 1998, szkieł nazywanych szkłami krakowskimi, projektowanych przez znanych artystów, przede wszystkim Jerzego Słuczana Orkusza, to takiego prekursora właściwie designu, jeśli chodzi o szkło, także Mariana Gołogórskiego, czy Zofię Pasek, Michała Jakubasa. To są osoby, które tutaj projektowały wzory bardzo popularne nie tylko w Polsce, ale i odnoszące sukcesy za granicą. Mamy nadzieję, że Centrum Szkła i Ceramiki nie będzie taką, tak powiem, sztywną instytucją, w której nic się nie będzie zmieniało, tylko będzie cały czas żyła, cały czas będziemy mogli zaoferować coś nowego. Więc przede wszystkim będziemy kontynuować to, co już zaczęliśmy jeszcze przed oficjalnym otwarciem centrum, czyli cykliczne wystawy szkła i ceramiki współczesnej. No nie ma dużo miejsc w Krakowie, w których szkło i ceramika są pokazywane, więc dla artystów, którzy tworzą w tych materiałach, jest to bardzo istotne. Druga rzecz to wykłady, to seminaria, spotkania, warsztaty. Przede wszystkim myślimy tutaj o dzieciach. Oczywiście wszystko związane ze szkłem, wszystko związane z ceramiką i właśnie poprzez zabawę i poprzez takie, powiedzmy, popularno-naukowe przybliżanie pewnych bardziej skomplikowanych zagadnień dotyczących szkła i ceramiki. Mamy nadzieję, że to również będzie interesujące.